Obywatele Youthra to idea, która ma za zadanie pokazywać młodzieży, że ma duży wpływ na to, co się dzieje w społeczności lokalnej i zachęcać ją do tego, aby z możliwości wpływu korzystała poprzez różne mechanizmy, które są obecne na poziomie samorządu.
Wiedzieliśmy, że młodzież jest świetnie przygotowana do debaty, ale naprawdę jej przebieg przerósł nasze oczekiwania. Wszyscy byli tak chętni do tego, żeby dzielić się tymi wszystkimi tematami, które omówiliśmy wcześniej podczas warsztatów. Cała debata przebiegała w takiej bardzo pozytywnej atmosferze i tu to, czego chyba ja się obawiałem najbardziej, czy nie pojawi się taki element oskarżania trochę, czy takich bardziej zarzutów co do instytucji. I tu zarówno goście, jak i młodzież projektowa znakomicie się zgrali. Atmosfera pełna szacunku, pełna wzajemnego zrozumienia i naprawdę prawdziwa, prawdziwa wymiana myśli.
Na dzisiejszej temacie jednym z ważnych tematów został poruszony temat hejtu. Najważniejszą rzecz, jaką można wyciągnąć z tego tematu, jest to, że powinno się edukować w tym temacie dzieci od najmłodszych lat.
Najbardziej w dzisiejszej debacie spodobał mi się temat pracy oraz tego, w jaki sposób ta praca wygląda, oraz spodobał mi się bardzo temat szkolnictwa, systemu oceniania i relacji między nauczycielem a uczniem.
Dzisiejsza debata bardzo mi się podobała. Cieszę się, że mamy taką mądrą młodzież. Cieszę się, że ta młodzież chce działać, że chce coś robić, że jest pełna zapału, jest pełna wiedzy też, tak? Także bardzo fajnie.